Cześć, witaj na kolejnym mikrowebinarze dla użytkowników aplikacji Ask Mentor. Tym razem temat, jak monitorować wskaźniki w firmie. Przypomnę tylko, że aplikacja Ask Mentor pomaga w codziennym, bieżącym rozwoju pracowników poprzez wewnętrzną bazę wiedzy, która posiada 1100 pigułek wiedzy już ponad oraz wewnętrzny czat z możliwością konsultacji z mentorem oraz innymi użytkownikami oraz mikroszkolenia, które w aplikacji pomagają w zdobywaniu wiedzy, które są zrobione w formie grywalizacji. A teraz przechodzę już do tematu, jak monitorować wskaźniki w firmie, o którym dzisiaj chcę krótko powiedzieć. Przede wszystkim, żeby dobrze monitorować, musimy mieć dashboardy, czyli tablice wyników, które umożliwiają najlepiej na bieżąco lub w jakimś czasookresie monitorowanie tego, co robimy, jak robimy i jak to ma się do naszych celów, które sobie założyliśmy. Czyli dashboardy pomagają w estymacji realizacji celów, które sobie przyjęliśmy w danym czasookresie. Bardzo ważny aspekt to, że dashboardy umożliwiają nam graficzne reprezentacje wyników, przez co możemy lepiej, łatwiej zrozumieć to, na jakim etapie jesteśmy i czy musimy coś ewentualnie zmienić, żeby osiągnąć cele, które sobie założyliśmy. Jeżeli jeździsz samochodem, to taki dashboard zawsze masz przed oczami. Tak, to jest deska rozdzielcza. Deska rozdzielcza jest świetną metaforą tego, a właściwie przykładem na to, jak funkcjonują dobre dashboardy. One pokazują nam kluczowe wskaźniki, które umożliwiają nam bezpieczną jazdę tu i teraz oraz w przyszłości, bo są to wskaźniki, które określają nam z jednej strony, czy jedziemy bezpiecznie, na przykład wskazują nam prędkość, tak, i czy ona jest zgodna z przepisami, z drugiej strony pokazują nam obroty, które pokazują nam z jednej strony zużycie paliwa, ale też dostępną moc, którą mamy pod pedałem gazu, tak? Bo wiemy na przykład, że między 3 a 4 tysiące mamy największą moc, więc wtedy możemy najlepiej, najefektywniej przyspieszać. Inne wskaźniki, takie jak te wskaźniki pomarańczowe, wskazują nam na przykład, że musimy napompować koło, bo nam zeszło powietrze, że musimy dolać płynu do spryskiwaczy, bo kończy nam się paliwo, czyli to są wskaźniki, które nas ostrzegają, dlatego są na pomarańczowo. Natomiast już te czerwone są krytyczne, tak? Nie ma oleju, mamy awarię silnika, mamy problem z ładowaniem akumulatora, czyli te krytyczne, które wskazują nam na to, że musimy się zatrzymać, musimy wezwać pomoc lub po prostu naprawić usterkę. Napisałem artykuł na ten temat, podlinkuję go w tym filmie i będzie dostępny dla użytkowników właśnie w aplikacji Ask Mentor jako część kursu, który właśnie porównuje wskaźniki w firmie do deski rozdzielczej w samochodzie, gdzie znajduje analogię do funkcjonowania firmy. Na przykład prędkość. Jeżeli jedziemy za wolno, to znaczy, że nie dojedziemy do celu w odpowiednim czasie.
że może nawet będziemy sprawiać zagrożenie dla siebie i dla firmy, tak? Bo jak jedziemy za wolno na drodze, wiadomo, że to też nie jest bezpieczne, szczególnie na autostradzie. Jeżeli znowu jedziemy za szybko, no to być może musimy zwolnić, ponieważ jest to niebezpieczne, bo na zakręcie możemy wylecieć. No i właśnie w tym artykule właśnie opowiadam o tym, jak tą metaforę można wykorzystać właśnie do myślenia o swojej firmie. A przykładowo chcę Wam pokazać dashboard lejka sprzedaży, który zazwyczaj mamy, kiedy używamy CRM-u. Mamy tutaj sprzedaż. Lejek sprzedaży pokazuje nam etapy. Na tych etapach widzimy, jaki potencjalny obrót możemy zrealizować z klientem, no a na końcu mamy realną sprzedaż. Po lewej stronie mamy źródła kontaktów, które do nas docierają i dzięki temu możemy porównać sobie to, skąd ci klienci są i jak oni w naszym lejku wyglądają, jak oni nam konwertują. Więc dashboard sprzedaży pokazuje nam to, w jakiej kondycji jest nasza sprzedaż, wskazuje nam, co musimy zmienić, co musimy dopracować, na czym możemy się koncentrować, tylko musimy dobrze oczywiście analizować ten nasz lejek sprzedaży, żeby wyciągać z niego odpowiednie wnioski, czy to w kontekście indywidualnej pracy z handlowcem, czy to z perspektywy funkcjonowania całego działu sprzedaży. Taki dashboard można stworzyć w księgowości, taki dashboard można stworzyć w magazynie, można mieć taki dashboard na produkcji, w dziale części, oczywiście w każdym dziale, gdzie możemy analizować, gdzie analiza jest bardzo ważna, gdzie mamy oczywiście system, który umożliwia nam chociażby minimalną analizę tego, co robimy i umożliwia nam wyciągnięcie kluczowych wniosków z tego systemu. Jeżeli jesteś menedżerem, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, stwórz taki dashboard po to, żebyś wiedział, co się dzieje w twojej firmie i po to, żebyś wiedział, wiedziała, na co masz zwracać uwagę. No i pamiętaj oczywiście, żeby to były te kluczowe wskaźniki. Nie monitoruj wszystkiego, nie może być ich zbyt wiele. Muszą to być te kluczowe, które wskazują nam na rzeczywistą produktywność naszej firmy. Jak dalej monitorować te wskaźniki? Co z nimi robić? No bo mamy dashboard, mamy efektywność. Jeżeli zakładamy, że są to wskaźniki prawdziwe, że one rzeczywiście odzwierciedlają to, co dzieje się w rzeczywistości, no to możemy przejść do działania, do konkretnego działania z poszczególnymi osobami. I jeżeli widzimy, że coś jest nie tak, no to możemy zacząć rozmowę 1 na 1, jeżeli sprawa dotyczy właśnie konkretnej osoby. I możemy tą rozmowę osadzić na konkretach, bo każda dobra rozmowa z pracownikiem to jest rozmowa oparta o fakty. Jeżeli na przykład widzimy, że pracownik wykonuje dobre działania, ale nie ma wyniku, no to znaczy, że coś jest nie tak. Może robi tych działań za mało, mimo że robi je właściwie, możemy sobie to przeanalizować. Z drugiej strony może być taka sytuacja, że pracownik nie wykonuje działań i też nie ma wyników. No to znaczy, że mamy jasne działanie. Rozmowa dyscyplinująca, motywująca, wskazanie pracownikowi, jakich działań, jakiego efektu od niego oczekujemy, czy też przypomnienie o tym. Inny kontekst to ten, w którym pracownik osiąga rezultaty, ale nie ma działań.
To znaczy, że na przykład w sprzedaży i ma szczęście, po prostu trafia na klientów, którzy są efektywni, którzy są rentowni, ale mógłby robić więcej, mógłby osiągnąć większą produktywność, gdyby się bardziej zaangażował. No chyba że mamy taką sytuację, w której pracownik rzeczywiście poświęca ilość na jakość i wtedy rzeczywiście jesteśmy usatysfakcjonowani jego działaniem, a co więcej, możemy nawet zmodelować to działanie do pracy innych pracowników. Podobnie jest na produkcji. Jeżeli widzimy, że ktoś robi mniej, a robi lepiej, ma lepszą jakość, to może właśnie nie karać go za to, że może jest trochę mniej produktywny, bo okazuje się, że to, że on trochę robi mniej, ale robi lepiej, jest korzystniejsze dla firm. I lepiej zmodelować jego wzorce, lepiej zwolnić tempo pracy, niż je przyspieszać kosztem jakości, bo naprawy, braki, to wszystko powoduje dużo większe problemy niż trochę mniejsza produkcja. Czasami spotkania indywidualne nie wystarczają, więc potrzebne jest spotkanie zespołowe. Spotkanie zespołowe, na którym wspólnie analizujemy to, jakie osiągamy wskaźniki i co możemy zrobić, żeby poprawić ich konwersję, na przykład w procesie obsługi klienta. Może okazać się, że mamy słaby NPS, mamy niski NPS. No i wychodzi nam z tego, że klienci są niezadowoleni, ponieważ nie poświęcamy im odpowiednią ilość czasu. No i wtedy musimy wspólnie z zespołem przemyśleć, słuchajcie, co my zrobimy, co możemy zrobić, żeby poświęcać klientom więcej czasu. I to może się okazać, z praktyki tak obserwuję, to, że mamy zbyt dużo systemów IT, które nas wspierają w procesie obsługi klienta. One pracują za wolno, one wymagają zbyt wiele operacji, więc jeżeli nie uprościmy tego systemu, to po prostu nie będzie działać. Pamiętam taką sytuację, w której zgłosił się do nas klient i chciał zrobić szkolenie z obsługi klienta i sprzedaży do sprzedaży. No i my zaproponowaliśmy, że zanim to zrobimy, to przyjrzymy się pracy tych ludzi, którzy wykonują tą pracę. No i okazało się, że mają tyle papierologii, tyle umów, tyle różnych aspektów do przepracowania w procesie obsługi klienta, że dodatkowa sprzedaż jest praktycznie niemożliwa, bo klient jest już tak poirytowany czasem obsługi, że nawet ta osoba nie chce, nie ma ochoty, nawet można powiedzieć, nie powinna proponować czegoś dodatkowego. Więc na spotkaniach zespołowych możemy wychwytywać takie rzeczy, możemy wspólnie pracować nad wskaźnikami w procesie obsługi. Oczywiście, jeżeli mamy szerszy kontekst, no to może się okazać, że przyda się spotkanie międzydziałowe, w ramach którego okaże się, gdzie nam się pojawiają wąskie gardła, które sprawiają, że po prostu jesteśmy nieefektywni, że klienci nie są usatysfakcjonowani naszą pracą, naszym działaniem. No i możemy wspólnie przepracować od początku do końca, od momentu kontaktu z klientem po moment jego obsługi postsprzedażowej, gdzie tutaj coś nie działa, z czego wynika wydłużony czas oczekiwania, z czego wynika nieodpowiednia jakość, z czego wynika zły kontakt z klientem i tak dalej, i tak dalej. Więc na spotkaniach zespołowych możemy pracować nad wskaźnikami, możemy je analizować i możemy wypracowywać działania, które nam pomogą realizować dobre wskaźniki, które przyczyniają się do większej produktywności i efektywności w firmie.
Dzięki za wysłuchanie tego odcinka, za wysłuchanie tego nagrania. Zapraszam do tego, żeby skorzystać z aplikacji Ask Mentor, żeby zapisać się na bezpłatny trial. Tam znajdziecie pełną bazę wiedzy, ponad 1100 pigułek wiedzy, linków do podcastów i różnych rozwojowych rzeczy. Oczywiście szkolenia, skróty książek, grywalizację, możliwość czatu z konsultantem oraz innymi użytkownikami. Zapraszam, skorzystaj, to nic nie kosztuje. Dzięki za uwagę, Maciej Sasin, Ask Mentor.